Unboxing. Hello moi kochani, witam was serdecznie, tutaj Hantaa. Jak co miesiąc w połowie miesiąca Pixel-Box nas nie zawiódł i przyszedł. Więc hej, rozpakujmy paczkę, zobaczmy, co jest w środku. Niebieskie, ojej, coś, a, okej, powinno wszystko być, myślę, okej, tam z nagraniem dźwięku, no w każdym razie niebieskie tło oczywiście. Otwieramy. Muszę przestać tak, wiecie, puszczać to, kurde, znowu mi się coś na klawiaturze włączyło, switching, coś tam. Okej, słuchajcie, w ogóle jaki jest temat Pixelboxa tego? Jakieś znowu Space Galaxy coś tam? Czemu ja tego nigdy nie sprawdzam? Dlaczego ja tego nigdy nie sprawdzam? Revolution! Tak się nazywa ten Pixel-Box, dobra. Bo właśnie się zdziwiłem, zastanawiam, bo tak, bo otworzyłem i patrzę, kurde, widzę Finna z najnowszego Star Wars. I on generalnie zajmuje praktycznie połowę Pixelboxa. Okej, no tak, no poniekąd tak, poniekąd jest to rewolucja, tak, no tu znowu mamy... Szczerze mówiąc, nie oglądałem tego filmu jeszcze, zacząłem oglądać, ale chyba obejrzałem z 15-20 minut, więc niewiele widziałem, no ale mniej więcej historię kojarzę, tak, więc Finn ze Star Warsów się... Dobrze, mam nadzieję, że on tak ma na imię, nie? Chyba się wpasowywuje w koncepcję rewolucji. Zwłaszcza, że on jest takim, no jakby nie było tym rewolucjonistą, bo on był Stormtrooperem, tak? I przeszedł na stronę Republiki, czy jak oni się tam nazywają. I jest to Bubblehead, bardzo fajnie, bo jeszcze mamy Stormtroopera, czyli właściwie można by poniekąd <laughs> powiedzieć, że mamy tą samą postać w dwóch odsłonach. Popatrzcie, to było też w jakimś chyba Pixel-Box Galaxy, coś takiego. Teraz się całują. Okej, w każdym razie fajnie, że... A, te głowy im się troszeczkę poprzekręcały. Śmieszne jest to, że właściwie <laughs> można by poniekąd uznać, że ta sama postać po prostu w jednym stroju, w stroju, w którym ją widzimy po raz pierwszy i w stroju później, w którym występuje. Fajnie, ciekawe się to zgrało, więc tych chłopaków sobie na razie odstawimy tutaj do tyłu, tak żeby nie przeszkadzali jakoś bardzo, a żeby było widać. No, powinno być jakoś widać. Dobra. Więcej Star Warsów tu widzę. To są naklejki na telefon i tak dalej. Jak to ten? Przydałoby się to czymś otworzyć. Niestety jakoś ostatnio zastanawiam się, gdzie jest nóż. Natomiast mam tu otwieracz do wina. To też może być, bo tu jest taka malutka naklejka. Słuchajcie. Chuj, rozerwałem. No trudno, no nieważne. Dobra, okej, jest w porządku. Zobaczcie mi włosy, ale jakoś tak mam zawsze, że jak ma przyjść Pixel-Box, to stwierdzam, a to ja pójdę sobie na przykład włosy umyć i później jest takie, wiecie, mam taką szapę na głowie śmieszną. Czy tak, czy będą takie naklejeczki? O właśnie, w ten sposób to wygląda. I to można sobie nakleić na jakąś obudowę laptopa, telefonu, no przynajmniej tak nam to sugeruje tutaj. Tylko że jeszcze trzeba mieć nieczarne w takim razie te nieczarne obudowy.
A ja niestety, znaczy niestety, ja mam wszystko czarne. Fajnie, znaczy mi się podoba. Wiesz? Tak, one są, nie wiem, czy to będzie widać w jakikolwiek sposób, ale widzicie, że nie ma tutaj białego tła w tym momencie. Mamy takie cztery zestawy naklejek, tu mamy ATS, to jest ATST, tu mamy X-Winga, Boba Fetta, Yodę, dalej mamy Stormtrooperów, Sokoła Millennium. To mamy te statki, nie pamiętam, jak one się nazywają. To jest statek transportowy po prostu, chyba Imperium. Oczywiście Darth Vader, Chewbacca, statek właściwie to nie był statek Vadera, to były jakieś tam myśliwce Imperium, Gwiazda Śmierci, proszę, Stormtrooper, Lord Vader, większa Gwiazda Śmierci, tu jest... To się chyba Interceptor nazywało, coś takiego, to jest akurat spersonalizowany Vadera, no i mamy R2-D2 w dwóch wersjach. Okej, no fajnie, może coś to nakleję. Znaczy fajnie mieć takie naklejki. Myślę, że na coś to kiedyś nakleję. Dalej widzę koszulkę. Koszulkę sobie zostawię na koniec, myślę. Co my tu mamy? Endoszkielet. Czy to jest? To jest z Terminatora? Tak to wygląda przynajmniej. Co to jest? Mega Scalers, Collect them, Hang them. Okej, czy to są jakieś takie malutkie figurki, które można na czymś zawiesić? Tutaj na przykład mamy, że można to zawiesić na kablu. Kabel od mikrofonu, od słuchawek, jednych, drugich. Śmieszne, tylko że to jest endoszkielet. No to endoszkielety to dobrze... O, jest Terminator Genesis tutaj jest wypisane. W sumie któregoś nie oglądałem, chyba tego najnowszego. Nie wiem, czy on się nazywa... Nie, Terminator Geneza to chyba była czwarta część. Piątej części na pewno nie oglądałem w każdym razie. Czwarta część nie była taka zła, ale piąta słyszałem, że jest tragiczna. Warto będzie po prostu samemu obejrzeć. Jeszcze się nie wypowiada na ten temat. Odpakujmy to zatem. Okej, odpakowany. <laughs> Tak to wygląda. Śmieszny. To się wygina? Tak, to aha, to można wyłożyć i tu trzeba by teraz kabel przełożyć po prostu między rękami i to zaczepić. Fajnie to <laughs> wygląda. Taka malizna właściwie. To fajne, bo tak jak tu pokazują na końcu, nie, że można to zawiesić na kabel od słuchawek. To fajnie się składa, bo jeżeli wezmę sobie moje słuchawki, założę, to mógłbym to zawiesić na... W sumie kurwa nie mam na czym. Nie wiem, co z tym <laughs> kolesiem zrobię. Może go na czymś przywieszę. A Ania już pokazuje mi tam z zakadru, że ona sobie to na czymś zawiesi. Dobra, fajnie. Odłożę ją gdzieś tutaj na A, niech leży, dobra, nieważne. Idziemy dalej, tylko słuchawki ściągnę. Tu mamy O, pięknie! Wisiorek z Asasyna. No w sumie jedna część... Nie, jedna część się nazywa Revelations, a nie Revolutions, ale w sumie mamy rewolucję w Paryżu, tak? 1789 rok. Jeszcze nie grałem w Assassina Unity, ale wszystko przede mną. Nawet mamy tutaj sygnowane Ubisoft Entertainment 2016. Fajnie to wygląda, podoba mi się. W sumie żadnych takich wisiorków ani na rękach, ani na szyi nie noszę, ale ten wygląda fajnie. Może se zacznę nosić, albo może Ania będzie... Nie, Ania ma swój wisiorek. Ty masz swój wisiorek, idź tam. No już pokazuje, że będzie chciała to nosić. No dobra, no nic, mamy taki ładny wisiorek z Asasyna i on jest, to nie jest, kurde, wiecie, jakiś tam plastik, to jest kawałek metalu, to jest dosyć Ciężkie i jest na rzemyku. Bardzo fajnie. Właśnie nie jakiś kurde łańcuszkach, pierdołach, tylko taki na rzemieniu. Wiecie, można to zawsze sobie skrócić jakoś. Aha, tutaj jest nawet zapięcie. Fajnie to wygląda, mi się podoba. Idźmy dalej. Mamy tutaj przypinkę. O, proszę bardzo. Przypinka z Pixelboxa. Rewolucja cię potrzebuje. Revolution needs you. I to jest właśnie Pixel-Box marcowy. Bardzo fajnie. Tak wygląda. I co? Myślę, że tutaj już nic poza koszulką nie zostało. Tutaj mamy karteczkę z Rey, ze Star Warsów znowu. Ktoś miał oko zabrudzone. No dobra. Tak go zbliżę teraz, żebyście widzieli. Zaraz zobaczymy w takim razie, co to za koszulka tutaj do nas wleciała. Czarna jest, w końcu jakaś czarna. Wy już widzicie, ja jeszcze nie wiem co. Co to jest? Our democracy has been hacked. F-Society. Okej, nie wiem, co to za hashtag jest. F-Society, trzeba by zobaczyć. Natomiast tutaj mamy koszulkę rewolucjonistów z kablami, słuchajcie, od internetu i tu jest kabel USB, nie? Znaczy kabel Ethernet, tam to jest ten JR czy RJ45, coś takiego, nieważne. No i tutaj widzę kabel USB, mini USB do telefonów chyba, jeżeli dobrze poznaję. Okej, tylko co to za hashtag w ogóle? F-Society, zaraz co ogarnę. Aha, no oczywiście. Słuchajcie, to jest koszulka z niczego innego jak z serialu Mr. Robot, którego absolutnie nie oglądałem, ale o, i tutaj widzę, to też jest kolejna koszulka pixelboxowa ekskluzywna, czyli taką, którą oni zrobili. Jeśli masz zamiar wyglądać tak cały dzień, to najlepiej mnie ubierz. Ej, cholera jasna, ta koszulka, którą dostałem, bardzo ją lubię notabene, to jest koszulka z Batmana, słuchajcie, która też jest właśnie koszulką z Pixelboxa, właściwie jedną z pierwszych Pixelboxowych, to nawet inaczej, to był pierwszy Pixel-Box taki, wiecie, generyczny, można powiedzieć, czyli no nie generyczny, to jest złe słowo akurat tutaj. Pierwsza koszulka z Pixelboxa, którą dostałem z takiego normalnego, comiesięcznego Pixelboxa, bo nie liczę tej z Umbrelli, którą dostałem ze spersonalizowanego. Okej, więc no cóż, założę i zobaczę, jak w tym wyglądam. No więc wygląda na mnie to tak. Duży, duży rysunek. Kolejna spersonalizowana koszulka, już nie idą, wiecie, w masówkę, tylko swoje własne robią. Śmieszna jest taka, bo te czerwone kropeczki, które tutaj widzicie, każda jest osobnym, wiecie, osobnym kawałkiem nadruku i to jest wszystko takie śmieszne, chropowate. Kurczę, no ten serial jest o tyle, że on jest dosyć ciekawą, ma koncepcję, tylko że ja cholernie jakoś nie umiem się, wiecie, wgryźć w seriale, żeby siedzieć i oglądać seriale, jakoś tak do mnie to średnio przemawia. Na pewno kiedyś chciałem ogarnąć, o czym jest ten Mr. Robot. No i w każdym razie, proszę bardzo, tak wygląda się, to prezentuje na mnie. Słuchajcie, no myślę, że tyle w tym Pixelboxie. Co tu więcej wam pokazywać? Wszystko już wam pokazałem po dwa razy.
Bardzo mnie naprawdę cieszy to porównanie po prostu, że mamy dwóch. I te naklejki naprawdę myślę, że na coś sobie ponaklejam. Tylko jeszcze nie wiem na co. Faktycznie dla mnie lepiej by było, gdyby te naklejki nie były półprzezroczyste, tylko były całkowicie nieprzezroczyste. Wtedy mógłbym na coś je nakleić. W tym momencie nie mam na co, bo wszystko mam czarne. Ale coś się jeszcze wymyśli. To tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jak się podobało, to pamiętajcie, żeby skomentować i ocenić film. I wam pokazuję tutaj. Teraz macie karty i możecie tam klikać. Zobaczcie poprzedni Pixel-Box i jakiś proponowany film. I to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye bye.